Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu Mini w wersji Cooper S z 2018 roku. Zapraszam. Oznaczenie Cooper S, czyli pod maską mamy silnik benzynowy o pojemności 2 litrów, 192 konie mechaniczne, automatyczna skrzynia biegów oraz napęd na przednią oś. Samochód jest w kolorze białym, kremowym, a kod lakieru to 850 Pepper White. Samochód wyposażony jest w reflektory w technologii LED, dwukolorowe aluminiowe felgi w rozmiarze 17 cali, czarne lusterka, czarny dach, funkcja dostępu komfortowego pozwalająca nam na otworzenie lub zamknięcie samochodu poprzez po prostu wciśnięcie guzika. Oczywiście kluczyk musimy mieć przy sobie. Piękna brązowa tapicerka, skóra Chester Malt Brown, fotele sportowe. Wejdźmy do środka. Kierownica wielofunkcyjna, skórzana z tempomatem. Przebieg naszego samochodu to 25 675 km. Komputer pokładowy z nawigacją. Komputer pokładowy dodatkowo jest dotykowy. Dwustrefowa automatyczna klimatyzacja. Podgrzewane fotele z przodu. Ponadto mamy tutaj pakiet oświetlenia ambientowego, dzięki czemu możemy sobie zmieniać kolory w samochodzie. O, tutaj będzie troszeczkę lepiej widać na tym pierścieniu świetlnym. Naprawdę spora ilość kolorów do wyboru. Wyciszenie na bardzo dobrym poziomie. Natomiast wiadomo, że jak trzeba, mamy coś takiego jak tryb sportowy. W wydechu otworzy nam się dodatkowo przepustnica i samochód będzie chodził troszeczkę głośniej. Widok zza kierownicy. Przejdźmy sobie jeszcze do bagażnika. Tak przedstawia się przestrzeń bagażowa w Mini Cooper S.
Nie ma jej sporo, ale na jakieś małe wypady powinno starczyć. Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego link udostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej 47 w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.